Witam serdecznie, Lena Tereszko, Telewizja Kobylany. Zapraszamy Was na wywiady z najstarszymi absolwentami naszej szkoły.
Gdzie mieściła się szkoła w Kobylanach?
W Kobylanach szkoła się mieściła, taki był pałac, Zielony Domek się nazywał. To jest przedwojenny, który budowali forty, tu wszędzie koło twierdzy i tam była na pewno biura tych fortów, którzy tam byli. O, i tam później się mieściła jedna klasa, która w tej szkole, jak już zasadniczo tej, wybudowanie tych fortów, to się wyłączyło, został taki, nazywał się Cwil, który opiekował się tymi fortami, a fortami byli tak wiadomo Kobylany, jedne, drugie koło Koroszczyna, drugie tam, gdzie się ludzie popalili i trzecie jest Prochownia w Kobylanach. I on się tym opiekował się, bo to wszędzie było pozagradzane. O. I jeszcze mieszkała nauczycielka, która się nazywała Pożarowska, tak, która mnie uczyła pierwsze i drugie klasy. Druga szkoła mieściła się tu przy cerkwi, która też jest bardzo stara była, bo nie, też budowana, tak jak mnie wiadomo, moja matka opowiadała, jak te cerkwie budowali, to ta szkołę wybudowali, to bo tu kiedyś było prawosławie, nawet Unia trochę. I z tym, że tu była druga szkoła, która trzecia klasa się uczyła, a w Kobylanach tylko było 4 klasy szkoły podstawowej. Bo już dalej to musieli iść albo do Terespola, a dalej to do Brześcia.
Gdzie mieści się?
Mieściła się
Mieściła się.
A koło cerkwi, przy cerkwi.
przy cerkwi i u moździerzów, bo się nie mieściło tak.
Mówiłem to za okupacji, to jak już nie pozwalali tam. To.
No.
A tak to
A tu i tu, można powiedzieć,
za cerkwią. Ten stary, jeszcze ten budynek chyba stoi, nie?
stoi świetlica.
No.
A ile lat trwała nauka?
No tak mniej więcej jak teraz, 6.
4 lata tutaj, a już do piątej musiałem do Terespola chodzić.
4 więcej. Ale później już 6 było się. Dobra, mieli takiego pana Kondraciuka.
No, takie, no możliwe, jak na te czasy, jak to podczas okupacji, przecież to trzeba było chodzić potajemnie jeszcze, poza, aż gdzieś dopiero Łaszkiewicz pozwolił, żeby u niego te lekcje się odbywały, bo tutaj wygonili z tej szkoły.
Oj, jak już który uczeń nie wiedział.
I myśmy poza wioską musieliśmy chodzić tam potajemnie, bo tutaj połowa, większość było prawosławnych. I wszyscy prawosławni politycy chyba ich zrobili Ukraińcami.
A tu, gdzie jest teraz kościół, tam była szkoła przedtem, stara, taka stara szkoła. Tam myśmy się uczyli. I tam było po dwie klasy. Jak jedna miała głośno, to druga miała cicho. To także tak było, no ciasnota była niesamowita. A jeszcze jedna klasa to była, ale to był jeden rok u takiej pani Skrzypcowej, ale tylko był jeden rok. Potem zlikwidowali, tego domu niczego nie ma. A tak to wszystko tam się mieściło. No ciasno było, bardzo było trudno, ciężko, bardzo.
Czyli niewielka była szkoła.
No 7 klas było. Ale nauczyciele ciężko mieli.
A w jakich latach była Pani uczennicą szkoły w Kobylanach?
51 rok to był koniec już mojej szkoły. 50 rok.
Wywiadów udzielili nam Władysław Iwaniuk, Jan Moździerz oraz Cecylia Knigawka.
Całość wywiadów zobaczycie już jesienią w telewizji Kobylany. Serdecznie zapraszam, Paulina Wójcik.